Tomasz Olbratowski zdał kiedyś maturę.
Tak. <laughs> Zdałem.
No zdałeś.
Yeah.
Posłuchajmy go zatem.
Prezes Związku Banków Polskich, czyli taki Winetu naszego bankierstwa, stwierdził w wywiadzie, że nie ma dużego zagrożenia dla sektora bankowego. <laughs> Nigdy nie było zresztą. Naczelny Szoszon Banków zauważa dowcipnie, że owszem, kredyty są na wysoki procent, ale z drugiej strony jest większe oprocentowanie na lokatach. <laughs> Pocieszył nas jak czarna wdowa męża pająka po zjedzeniu go. Byłeś dobry, stary. Oprocentowanie kredytów to tak średnio z 15%, nie? A lokata najwyżej 6 rocznie, ale do 50 tysięcy na 3 miesiące na przykład, nie? To się kurtka twoja ciocia ludność obłowi po paznokcie u nóg. Znajomy ma konto, powiedzmy, takie nazwy tam mają, najukochańszy dochód, nie? I jednego dnia pojawia mu się wpis, zysk z lokaty, nie jest duża, ale nie najmniejsza, 21 groszy, a zaraz później opłata za prowadzenie konta 25 złotych. I bank ma upaść. Inny kolega na 10 lat zostawił eksperymentalnie, tak na rybkę, 100 złotych w banku na koncie inwestycyjnym. No to oszałamiający wpływ, prawda? Konto bez opłat. Eksperyment się udał bankowi. Po 10 latach na koncie było 100 zł i kolega postanowił wypłacić. Musiał najpierw przelać stówkę na konto techniczne, jednocześnie zmienił się automatycznie statut konta inwestycyjnego. I za każdy przelew z inwestycyjnego na techniczny i z technicznego na jego konto bank pobrał po 25 zł opłaty, czyli zostawiając na 10 lat stówkę w banku na koncie bez opłat, kolega otrzymał 50 zł na rękę. To jak do kurtki biedy system bankowy ma być zagrożony? Jest odwrotnie, to system bankowy jest zagrożeniem dla zwykłych ludzi. I taka jest prawda.